Wyboru dla mnie śmierć jak oko chleba. Dla ciebie najważniejsza była pomoc dla człowieka. W twoich raportach nie ma śladu nienawiści. Niechęć zemsty była w tobie tylko miłość do ojczyzny. Pojmali ciebie zdrajcy, piszesz wierszowany list. Przy ich torturach Oświęcim to było nic. Wiesz, że możesz zginąć lub za kraj w celi gnić. Wolisz tak zdradzić Polskę, z tą raną w sercu żyć. To imię i nazwisko winno znać każde dziecko.
Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
Ośmieszy hitlerowców brawurową swą ucieczką.
Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
Czy widzieliście ten proces, tą intrygę zdradziecką?
Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
On za Polskę walczył z armią bolszewicką i niemiecką.
Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
Kiedy rany wstają zorze, gdy świadomość sen przenika, myślę o przeszłości i o tym, co z niej wynika. Dzisiaj media i elity polityczne dokładają ciągle starań, żeby zakłamać historię.
niby polskie
Swym sercem i czynami zasłużył na wieczną glorię. Poświęcił się i walczył, nie chciał nigdy nic dla siebie. By raport z Oświęcimia wiarygodny przynieść, rzecz prosto na łapankę, by dać pojmać się i wywieźć. Po ucieczce, powstaniu walczącej w Warszawie służy. Niewola i Włochy, on i tak pragnie wrócić. Wiekami myte akcje zadęczony, jak inni bohaterowie na śmietniku pogrzebany.
rozstrzelany,
Gdzie postawić mu nagrobek, pyta ludzi gruba wąska. Pomnikiem dla rotmistrza winna dziś być cała Polska. Stał wyprostowany przed tymi, co na kolanach. Potrójny wyrok śmierci nie dał rady go złamać. O świcie ostatnia droga, bitwa się zamyka cela. Czarna usługa zdrajców W miejscu rodzinnego domu pozostała gładka ziemia.
do bohatera strzela.
Po cichu jego zwłoki wywozili z więzienia. Zmienili bieg strumienia, powycinali drzewa. Czemu żaden celebryta o tym nie zaśpiewa? Teraz rzecz, która się na licho wyda, Jego kaci w wolnej Polsce On za Polskę walczył z armią bolszewicką i niemiecką.
nie do wiary. uniknęli kary. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
Czy widzieliście ten proces, tą intrygę zdradziecką?
Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
On ośmieszy hitlerowców brawurową swą ucieczką.
Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
To imię i nazwisko winno znać każde dziecko. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.
Ostatnie świadectwo Pileckiego to napis, który zostawił po sobie w celi śmierci przed wyjściem na egzekucję. Tam były wyryte takie słowa, że starałem się żyć tak, by w chwili śmierci bardziej cieszyć się niż lękać. Natomiast znów wracając do dnia dzisiejszego, patrząc na ocenę naszej rzeczywistości na bazie tego typu przykładów związanych z takimi bohaterami, mamy do czynienia z przykładem Zabójcy, prokuratorskiego zabójcy Pileckiego, prokuratora, który żądał dla Pileckiego kary śmierci. Ten człowiek, niepokojony przez wymiar sprawiedliwości, umierał w roku 2004. Spotkała go jedna kara za to. Mianowicie umierał na onkologii przy ulicy Witolda Pileckiego. To taka kara, myślę, symboliczna tylko, ale też coś, co następnym pokoleniom lekko palcem grozi. Teraz już naprawdę na sam koniec kawałek z kolei poświęcony ogólnie żołnierzom wyklętym, do których zaliczamy również Witolda Pileckiego. Jedni żołnierze wyklętych traktują jako tylko żołnierzy drugiej konspiracji, tylko tych, którzy z bronią w ręku stawiali opór komunistycznej władzy. Inni patrzą na to troszkę szerzej. Uważają, można stwierdzić właściwie, że żołnierzami wyklętymi są ludzie tacy, których wymazywano z pamięci, którzy w jakiś sposób zostali odcięci od swojego państwa, często zamordowani, a pamięć po nich była zwalczana jeszcze bardziej niż ich życie. Komuniści wiedzieli, że ich większym wrogiem od zakatowanych resztek polskiej elity dogorywających w więzieniach jest właśnie pamięć o tych ludziach i to, jak wielką siłę może dawać kolejnym pokoleniom. Także oprócz podziemia zbrojnego, przez które przewinęło się ponad 200 tysięcy ludzi, to przecież mamy do czynienia z armią generała Andersa, której dowódcy, tak Anders, zostali pozbawieni polskiego obywatelstwa i wrócić tutaj mogli jedynie po to, żeby zawisnąć na szubienicy. Niektórzy uważają, że ostatnim żołnierzem wyklętym był pułkownik Kukliński, którego oczywiście historia życia, kariery i tak dalej jest bardzo zawiła, nie jest jednoznaczna i zero-jedynkowa. Natomiast jest to mimo wszystko człowiek, który zaryzykował własne życie, by uchronić Polskę przed zagładą, a plany Sowietów, w których uczestniczyli polscy komuniści jeszcze przecież w latach już bardzo niedawnych, polegały na tym, że Polska z mapy miała zniknąć. Polscy żołnierze wraz w liczbie kilku milionów mieli wyruszyć na zachód. Tam miały być wysyłane pociski nuklearne, więc oni mieli przechodzić przez epicentra wybuchów nuklearnych. Nawet przeprowadzono w Sowietach takie testy i odpalono bombę nuklearną na poligonie i puszczono 40 tysięcy ludzi przez epicentrum wybuchu zaraz po wybuchu bomby. Okazało się, że chwilę później żyła większość. Oczywiście prawie wszyscy przeżyło, ogólnie rzecz biorąc 1000 osób z tych 40 tysięcy ponad. Natomiast większa ilość tych żołnierzy była zdatna do walki jeszcze jakiś czas przez przejściu przez epicentrum, czyli polskie wojsko miało zginąć w męczarniach popromiennych na froncie, a następnie największa konfrontacja nuklearna miała się odbyć właśnie na polskich ziemiach, gdzie miał ruszyć największy front przeciwko Zachodowi właśnie z Sowietów. Czyli polskie wojsko zginęłoby na zachodzie, a Polacy ginęliby tutaj od bomb atomowych, od chorób popromiennych, a Polska byłaby prawdopodobnie po wsze czasy nuklearną pustynią. Takie plany wielcy patrioci pod przywództwem takich ludzi jak właśnie generał Jaruzelski Plan snuli dla nas. Teraz już naprawdę na koniec kawałek poświęcony właśnie żołnierzom wyklętym, niezłomnym bohaterom. Może zrobimy eksperyment, damy muzykę głośniej na koniec, tak żeby ludzie już na pewno nie mieli złudzeń i zaczęli uciekać z sali w jak honorowo.
Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych, ile łez musiała wylać niejedna matka biedna, gaśnie ogień na Podhalu. Ginie Polska niepodległa, agenci kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbalamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci żołnierze wyklęci, komuniści mordowali, teraz chodzą sami wrogi lub śmiertelny, kto o wolną Polskę walczy.
Uśmiechnięci,
Prawdę się nachapali, że na zawsze im wystarczy. Wywalczyliście do końca, aż wróciliście na tarczy. Ja nie wstydzę się polskości nigdy i za żaden skarb. Płacili sumą swoje życie na ten szaniec jak kamienie. Polegli w nierównej walce, lecz mieli czyste sumienie. Stojąc przeciw tą, co plują na ofiarę waszej śmierci. Za walkę o wolną Polskę chcą wymazać was z pamięci. Miejsca katyńskich grobów porosły już trawą. Nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną. Niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną. Kiedy sługusy Stalina urządzały wam rzeź krwawą, nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną. Niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą Ci, co za butelkę wódki mordowali patriotów, dostają emerytury, żyją bez żadnych kłopotów.
i nie godzą się z przegraną.
Specjaliści od PR-u wypuszczają zdrajców usprawiedliwiają, z Polaków robią idiotów.
Tomie gniotów,
Ofiary ubeckich więzień i wojskowej informacji gniją gdzieś w tej ziemi, w czasach demokracji. Ta muzyka żąda prawdy, nie moich prywatnych racji. Walczy o pamięć poległych bohaterów Wiem, że w tym zgiełku rzucam tylko kilka słów.
naszej nacji.
Prawdy kilka kropli spadnie na te kilka głów. Niech ten biały dumny orzeł się odrodzi w sercach znów, żeby młody polski naród urósł siłę i był zdrów. Żołnierze wyklęci ze wszystkich okręgów, padam na kolana, składam hołd dla bohaterów. Biało-czerwona flaga w moim sercu wita krwi. Kończyliście w tych bagach, blada twarz i plama krwi. Miejsca katyńskich grobów porosły już trawą. Nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną. Niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną. Kiedy sługusy Stalina urządzały nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną.
rzeź krwawą,
Niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną. Gdy polscy oficerowie patrzyli na was z niebios, chcieliście wolną Polskę być ostatnią opieką. Byliście niepodlegli nawet pod ostatnią Strzegą mimo stalinowskich kłamstw, nie zapomnę was na pewno.
Dziękujemy bardzo. Jeśli ktoś ma transport i parę chwil wolnego czasu, to zapraszam do Krakowa. Marsz Pileckiego za chwilę się zaczyna. Uroczystości w Parku Jordana w Galerii Wielkich Polaków pod patronatem generała dywizji Wojska Polskiego. Także widać, że troszkę ta sytuacja się zmienia. Kiedyś wojsko było największym gwarantem sowieckiej dominacji tutaj, a w tym momencie okazuje się, że generał Wojska Polskiego, mimo tego, że 1 marca usłyszał kilka ciekawych przemówień na uroczystości, na którą patronował, mimo wszystko zgodził się na patronat po raz kolejny. Także to od nas zależy, od nastroju społecznego zależy też to, co się będzie działo tutaj. Oczywiście kwestie własności, finansów są bardzo decydujące. Jak się dowiadujemy, że większość, nie wiem, dystrybutorów prasy i tak dalej jest sukcesywnie wykupowanych przez obcy kapitał, to jest to bardzo niepokojące, ale niemniej jednak cenzurą najbardziej skuteczną jest autocenzura. To chodzi o nastrój, o to, co dziennikarze uważają za stosowne, żeby napisać, z czym się wychylić, z czym się nie wychylić. Jeśli ludzie będą żądali tego, oczekiwali tego, by pisać o polskich bohaterach, a nie o sukcesach Armii Czerwonej, że będą żądali właśnie prawdy, wiedzy historycznej i tak dalej, i tak dalej, to na pewno coś w tej materii się będzie działo. Wojna o pamięć pewnie będzie trwała, ale myślę, że prawda to dosyć skuteczny oręż akurat. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Tadkowi. Teraz prosimy pana doktora Krzysztofa Trackiego, autora wielu publikacji na temat historii, najnowszej historii Polski. Na pewno wiele, mówiąc kolokwialnie, ciekawostek dotyczących rotmistrza Pileckiego. Prosimy bardzo, panie doktorze. Pan doktor Krzysztof Tracki. Pozwalamy się panu pochwalić, bo wiem, że pan wydaje różne książki. Chyba teraz nawet tak na świeżo rozmawialiśmy, nie pamiętam jaka, także bardzo proszę, pewnie tak ze 20 minut takich różnego rodzaju ciekawostek. Proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tematyka koncertu dosyć jednoznacznie wprowadziła nas w to, co za chwilę nas czeka. Jak Państwo doskonale wiecie, finalnie za chwileczkę będziemy mogli obejrzeć produkcję Ryszarda Bugajskiego zatytułowaną Śmierć rotmistrza Pileckiego. Film to rzecz jasna nie nowy, ma już 7 lat, a jednak pozostaje wciąż bardzo aktualny i pomimo dosyć wyraźnego postępu w zakresie wiedzy historyków na temat Witolda Pileckiego, na temat naszego bohatera, scenariusz tego filmu pozostaje Niezmiennie bardzo wartościowy. Śmiem twierdzić, że film Ryszarda Bugajskiego stanowi taką klasyczną antytezę wielkich hollywoodzkich produkcji, które biorąc różne tematy historyczne na warsztat, lubią bazować na pograniczu prawdy i fałszu. Tu tego nie ma. Ryszard Bugajski bez wątpienia bazował na rzetelnej znajomości dostępnych wówczas źródeł archiwalnych, głównie znajdujących się pod auspicjami Instytutu Pamięci Narodowej. Także bez wątpienia film otworzy przed nami spektrum szerokich możliwości przeżyć emocjonalnych, a zarazem pewnych pogłębionych refleksji na temat tego, czym jest bohaterstwo. No właśnie. Szanowni Państwo, 65 lat temu, w godzinach wieczornych 25 maja 1948 roku, Witold Pilecki został strzałem w tył głowy zamordowany przez oprawców UB. Śledztwo, któremu został poddany, było niezwykle brutalne i trwało bez mała rok. Paznokcie powyrywane z rąk i nóg. Rany cięte niemal na całym ciele. No, niezależnie od tego brutalne, śmiem powiedzieć, nieludzkie tortury psychiczne sprowadzające się między innymi do szantażu wobec żony i dzieci. Wszystko to w rozumieniu oprawców, funkcjonariuszy UB miało przede wszystkim złamać godność człowieka, który był przecież przesłuchującym znany jako ochotnik do Auschwitz. Człowiek ten swoim całym życiorysem dowodził niezłomności. Te słowa ciągle padają i Państwo doskonale zapewne je znacie. A jednak no, nie mogę uciec w tym momencie, choć bardzo tego bym nie chciał, od odniesienia się do tego, co w ubiegłym tygodniu miało miejsce. Bo wiemy, że na łamach jednego z tygodników, pomimo mozolnej pracy trwającej przez wiele lat za sprawą historyków z różnych środowisk, aby odtworzyć i wydobyć z niepamięci Witolda Pileckiego, który był skazany na zapomnienie przez komunistów przez kilkadziesiąt lat. Oto pojawia się właśnie w tych chwilach pomiędzy rocznicą urodzin i rocznicą śmierci Witolda Pileckiego przypadających na maj, pojawia się artykuł, który wskazywać ma na rzekomą współpracę Witolda Pileckiego z funkcjonariuszami UB. Czy istotnie, tak jak chciał autor tego artykułu, Witold Pilecki poszedł na jakąś współpracę? Czy był lojalnym, jak twierdzi, obywatelem PRL?
No pytania takie zostały postawione, a z drugiej strony już nawet nie trzeba głębokiej znajomości źródeł, by zadać formalne pytanie, jak to się dzieje, że został ostatecznie uśmiercony. Jak to się dzieje, że mimo tego, iż miał podać informację o miejscu pobytu niektórych swoich współpracowników, został poddany brutalnym torturom, które trwały przez bardzo długie miesiące. Otóż tylko, powiem nieskromnie, historyk, który zna pewne prawdy i zasady funkcjonowania komunistycznego aparatu bezpieczeństwa, wie, że sprawa była bardziej złożona. Na pierwsze doby po aresztowaniu przypadały najbardziej brutalne tortury. Zgodnie z zasadami konspiracji, tu od razu dodam i wtrącę, że Witold Pilecki był człowiekiem konspiracji praktycznie od dzieci, prawie od młodości, bo już jeszcze przed I wojną światową zostaje skautem wileńskim i zapoznaje się z tymi zasadami. Jest po prostu fachowcem, profesjonalistą w momencie, gdy go aresztują w 1947 roku. I oto on nie może nie wiedzieć, że jeżeli wytrzyma 2-3 doby do momentu, w którym te nasilenie tortur najbrutalniejszych ustanie, będzie czas na to, by jego współpracownicy zgodnie z zasadami konspiracji zmienili miejsce, zmienili skrytki i tak dalej. I tego mógł być przekonany, o tym mógł być przekonany, gdy istotnie 8 maja 1947 roku, po kilku dobach od aresztowania, podał imiona i nazwiska dwóch swoich współpracowników. Dziś wiemy, że już oboje byli aresztowani. Dziś wiemy, że żaden z nich nie sformułował nigdy żadnego zarzutu wobec Witolda, który okazał się niezłomny do samego końca. Zatem tyle tej polemiki, bo szczerze mówiąc nie jest ona godna i urąga pewnym zasadom, ale trzeba to po prostu powiedzieć. Bo czym jest bohaterstwo? Bo czym jest wytrzymałość na takie tortury, o których tutaj, jak słyszałem, właśnie już, no, że tak powiem, mój poprzednik wspomniał, miał powiedzieć Pilecki w pewnym momencie do żony w ostatnich chwilach swojego życia Oświęcim to była igraszka. Co sprawiło, że była to taka wytrzymałość? I tu, szanowni państwo, mam prawo, że tak powiem, do osobistej, krótkiej dygresji. Kilka lat temu, dzięki dobrej znajomości z pewnym redaktorem z Wilna, otrzymałem od niego coś niesamowitego. To jest ponad 100 listów Witolda Pileckiego, dotąd nieopracowanych przez historyków. 100 listów, które do końca swojego życia przechowywała u siebie jego niedoszła żona, wielka miłość z lat 20., do której on pisał płomienne wręcz wyznania i ujawniał swój charakter, swoje oblicze. I oczywiście teraz, kiedy już mam je za sobą, że tak powiem, opracowane, mam prawo powiedzieć, że one właśnie dają jakby taką podstawową odpowiedź na pytanie, skąd wzięła się postawa niezłomna, którą wykazuje Pilecki. Głęboka religijność, od samych podstaw kodowana przez rodziców.
Idąca w parze z niezwykłym poczuciem obowiązku wobec wszystkiego i wszystkich, z którymi styka się na przestrzeni swojego życia w różnych momentach Pilecki. To jest, jak sądzę, podstawowa prawda, która pozwala odpowiedzieć na pytanie o źródła jego wytrzymałości. Na koniec szybciutko tam jeszcze przytoczę właśnie taki jeden fragmencik, który to potwierdzi, a na razie krótki rys. Myślę, że duża część z Państwa oczywiście Pileckiego zna w tym zarysie, a jednak zadajmy sobie to formalne pytanie, z jakich korzeni wyrastał? Kim był? Witold Pilecki wyrastał z rodziny o niezwykle głębokich tradycjach niepodległościowych. Z dziada pradziada litewski szlachcic, syn ziemi wileńskiej i lidzkiej. Urodził się w 1901 roku w dalekiej północnej Karelii, daleko na północ od Petersburga, na pograniczu dzisiejszej Finlandii, gdzie rodzice trafili no niejako za chlebem, gdyż po upadku powstania styczniowego władze carskie administracyjnie utrudniały Polakom karierę na tak zwanych ziemiach zabranych, na ziemiach dawnej Rzeczypospolitej. Zatem jak trafiam na niektórych portalach na informację, że byli to zesłańcy, no nie jest to do końca prawdziwe. Nie byli zesłańcami, ale musieli szukać chleba daleko od dawnej Rzeczypospolitej, daleko od ojczyzny. I tam, w tej bardzo odludnej, zimnej krainie, gdzie, jak pisał Apollo Korzeniowski, była tylko biała zima i zielona zima, rodzi się Witold Pilecki. 9 lat swojego dzieciństwa spędza na tym odludziu.